Witaj w kolejnym tutorialu. Proces logowania przebiegł pomyślnie. Znajdujesz się teraz w oknie głównym aplikacji. Teraz wybierz przycisk Dzień. Widzisz rozkład dnia i posiłków. Godziny posiłków, które są zaprezentowane w tej wersji, są godzinami przykładowymi. Pamiętaj, aby do godziny po przebudzeniu zjeść pierwszy posiłek, a ostatni około 1,5 godziny przed położeniem się do łóżka. Posiłek ten nie powinien być dalej niż o godzinie 21. Aby prawidłowo ułożyć swoje żywienie, wybierz przycisk Skomponuj dietę. Wybierz pomarańczowy plusik przy posiłku numer 1. Widzisz teraz listę przepisów, w które możesz wchodzić. Aby dany przepis dodać do Twojego posiłku, należy dwa razy w niego kliknąć. Zobaczysz, jak puste serduszko zamienia się w pełne. W tym momencie przepis dodał się do Twojego planu dnia. Oznacza to, że został przeliczony do Twojego konkretnego zapotrzebowania. Wybierz te przepisy, które lubisz, z których będziesz korzystać. Lista przepisów, którą widzisz, różni się między posiłkami i będzie cały czas aktualizowana. W ten sposób, wracając do przycisku Skomponuj dietę, możesz dowolnie zmieniać ilość przepisów, które zostają dodane do Twojego planu dnia. To samo powtórz przy pozostałych posiłkach. Kliknij listę zakupów. To pozwoli zebrać wszystkie składniki z wszystkich zebranych posiłków do jednej listy, przez co nie będziesz musiał wchodzić w każdy przepis osobno. Na liście zaznacz wszystkie składniki, których nie masz w domu i kliknij przycisk Dodaj. Listę zapisz pod wybraną przez siebie nazwę, a z łatwością odszukasz ją w sklepie. Wróć do rozkładu dnia. Wybierz posiłek 1, klikając w obrazek posiłku, a nie pomarańczowe pole. Pojawi się tutaj lista przepisów i dań, która została dodana podczas wyboru w polu Skomponuj dietę. Po kliknięciu w wybrany przepis znajdziesz skład, który został przeliczony już dla Ciebie. Zwróć uwagę na to, że to nie tylko kalorie mają znaczenie. LUCO cały czas się uczy, więc w przepisach mogą pojawiać się drobne błędy. Z łatwością je skorygujesz. Teraz czas na gotowanie. W polu plan dnia po prawej stronie widzisz pomarańczowe pola z rysunkiem ołówka. W tym miejscu uzupełniasz swoje glukozy przed posiłkiem oraz 2 godziny po. To pozwoli aplikacji odpowiednio modyfikować Twój plan żywienia tak, aby zawsze realizował założony cel. Zależy nam bardzo, aby dane, którymi posługuje się aplikacja, były uzupełniane na bieżąco. Zapraszamy do kolejnych tutoriali.